Oczywiście pokażę Wam całą piramidę od jednego uderzenia do całej kombinacji po zejście z wykończeniem akcji. Ok? Czyli będzie mniej gadania, będzie mniej pokazywania. Zrobimy najpierw po jednym ciosie powoli, potem wszystko przyspieszymy, żebyście mogli załapać i jak będziecie oczywiście mieli ochotę zrobić sobie praktykę samemu w domu albo z kolegami, z partnerami, proszę, czujcie się swobodnie. Czyli jest tak, jest lewy, bum, Paweł mnie atakuje, ja robię unik. Po moim uniku automatycznie stąd moja ręka wychodzi do prawego, bum, się wkręca, tak? Druga opcja jest tu, jest raz, schodzę, jest prawy, lewy. Trzecia opcja jest pra-, lewy, zejście, prawy, lewy, podbródkowy. I po tym podbródkowym Paweł wraca do mnie lewym, oczywiście ja schodzę, czyli jest raz, unik, raz, dwa, trzy, wraca on do mnie lewą, ja robię zejście, jest podbródkowy i lewy na wykończenie. Czyli zrobimy to troszeczkę szybciej, po kolei. Ok, teraz jeszcze szybciej. Dobra, lecimy. Ok, jeszcze raz szybko z drugiej strony. O, dawaj.
O,
Ok. Tak jak widzicie, można przyspieszyć. W akcji oczywiście ja nie będę czekał na wykończenie Pawła dru-, drugiego lewego, bo ja nie będę miał na to czasu. Tu akurat chodzi o tarczowanie, czyli sobie chodzi mi o to, żeby zrobienie tego ruchu, tak? Pierwsze trzy ciosy to jest mój kontratak, a zejście, czyli to jest wykończenie. Czyli to będzie wyglądało w ten sposób. Ja Pawła próbuję kontrolować, on oczywiście on wraca do mnie. On do mnie wracając, ja robię raz. Raz, dwa, trzy, schodzę, bam i poprawiam jego. Czyli znowu jest raz, bum, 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 bum. Jeszcze raz, jest raz, bam, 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 bam. Prawa, lewa, lewa, prawa. Wedle uznania, słuchajcie. Zapraszamy do sprawdzenia, do przetestowania.
Zostawcie suba, zostawcie lajka, kochani.
I dajcie dla nas znać, czy Wam się podoba ogólnie i czym jesteście zainteresowani, co byście po prostu chcieli u nas zobaczyć.
Tak, dawajcie komentarze.
Postaramy się po prostu spełnić wszystkie, większość z Waszych życzeń.
Patrz. Tak, bo jak widzicie, też robimy treningi kondycyjne i robimy zarówno techniczne, ale staramy się łączyć to wszystko, żeby e, po prostu, jak będzie może jakaś walka, bo coś być gotowym i tyle.
Słuchajcie, kanał nasz polega na tym, że Robimy treningi siłowe, pod, typowo pod walki, typowo motoryczne.
Motoryczny.
Oczywiście robimy crossfit, oczywiście robimy samoobronę i tak dalej, i tak dalej. Więcej wy dla nas dacie znać, więcej my filmów będziemy mogli dla was nagrywać i po prostu prezentować.
M M A.
Więc wszystko zależy od was. Paweł zaczyna normalnie swój trening i po prostu jedziemy z tym. Na początek idziemy, tak jak zawsze mówię. Zacznijcie wszystko powoli, zróbcie sobie parę minut powolutku, pomalutku. Nie spieszcie się. Szybkość, siła zawsze przychodzi z czasem. Zaczynasz szybko, zaczynasz mocno uderzać, zaczynasz popełniać błędy, opuszczać ręce, biodra nie pracują, ręce nie pracują jak trzeba, więc to nie zda żadnego egzaminu. To wszystko polega na tym, żeby to było na początek powoli, a potem przyspieszanie. Czyli zaczynamy tak. Paweł idzie lewy, mu lewy, on unika, wykańcza. Druga opcja, bum, raz, dwa, dwa. Trzecia, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Czwarta, zejściem jest raz, dwa, raz, dwa, trzy, trzy, zejście, prawy, lewy, sierpowy. I znowu, tak jak mówiłem, wolno, a będzie wychodzić. Przyspiesza, zapomina koło podbródkowy. Czyli znowu jeszcze raz od początku, czyli jest raz, unik, prawy, dwa, trzy, cztery. I znowu, szybciej. Tak jak widzicie, wolno, dobrze, szybciej, jeszcze lepiej. Zapraszamy, próbujcie, dajcie znaki i działamy.